trzydziestego pierwszego sierpnia na kortach tenisowych przy Stadionie Miejskim w Sędziszowie Małopolskim został rozegrany turniej debla w kategorii Open. Było to pierwsze tego typu wydarzenie w historii sędziszowskich kortów. Zawody okazały się wielkim sukcesem. Do rywalizacji stanęło osiem par, a całemu turniejowi towarzyszyła niezwykła atmosfera i ogromne sportowe emocje. Jedna z organizatorek wydarzenia, tenisistka Magdalena Bukiewicz, nie kryje zadowolenia, że turniej przebiegł tak sprawnie.
Wszystko nam się udało, wyszło naprawdę super. Do, dużo osób przyjechało po prostu nawet zobaczyć, jak wygląda gra w tenisa, jak wygląda taki turniej. I myślę, że będziemy za rok chcieli powtórzyć to spotkanie.
Turniej był zorganizowany we współpracy z Polską Ligą Tenisa, dlatego mogli wziąć w nim udział gracze z całego kraju.
Była para z Sanoka, było dosyć sporo osób z Rzeszowa, tutaj koleżanka była spod Jarosławia, także też było dosyć sporo osób tutaj od nas z powiatu, więc takie troszkę zróżnicowane środowisko, ale, ale super.
Sędziszowskie korty tenisowe to doskonałe miejsce na rozgrywanie turniejów. Wszystkim zawodnikom grało się tu wspaniale, podsumowała Magdalena Bukiewicz.
Wydaje mi się, że każdemu się podobało, no bo mamy przecież świetne trybuny. Zrobiliśmy także grilla, także była taka troszkę rodzinna atmosfera i, i myślę, że każdemu się podobało.
Turniej debla w Sędziszowie Małopolskim wygrali Sebastian Lubieniecki i Mikołaj Olszowy.
Fajny poziom, można było sobie troszeczkę poodbijać, także wszystko super.
Dobra organizacja. Na przyszłość taka mała uwaga, można by rozdzielić turniej kobiecy od turnieju męskiego. Myślę, że to byłoby na plus dla wszystkich uczestników.
Mhm.
Szczególnie dla pań.
Jak dowiedzieliście się o tym turnieju?
Przez organizatorów, nasi znajomi, więc pisali do nas, zapraszali. Grzech nie skorzystać, tak jak już mówiłem.
Na co dzień gracie w, tak, w takim duecie tenisowym?
Nie, pierwszy raz graliśmy ze sobą w parze.
Pierwszy raz w życiu graliśmy ze sobą. Na co dzień jesteśmy trenerami w Rzeszowie, także pierwszy, ale chyba nie ostatni raz, bo całkiem fajnie się grało, także będziemy próbowali jeszcze troszeczkę razem podbijać.
Sędziszów jak się spisał pod kątem miejsca do rozgrywek?
Miejsce bardzo dobre.
Myślę, że super.
Obiekt ogólnosportowy, są korty, jest boisko, jest sporo zielonego dookoła, są drzewa, więc przed tym słońcem też się można schować i ogólnie bardzo fajne miejsce.
Mhm. Tak jest.
Zmaganiom tenisistów z zainteresowaniem przyglądał się burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć, który po emocjonujących meczach miał zaszczyt wręczyć dyplomy i puchary zwycięzcom. Dzięki sponsorom najlepsi zawodnicy turnieju otrzymali również atrakcyjne nagrody.